Anulowane D L C do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z akcją na Księżycu. Zobaczymy te grafiki koncepcyjne. Ciekawe znalezisko data minerów. W pierwszej połowie maja informowaliśmy o świetnych ocenach Cyberpunka na Steamie. No, jest to jedna z najlepiej sprzedających się gier, e, jeżeli chodzi o polski rynek growy. No dobra, bla bla bla, miało pojawić się Cyberpunk gdzie indziej. Nie w Night City, tylko w Księżyc City. Jak zauważył portal Insider Gaming, gracze dokonali ciekawych odkryć związanych z anulowanym D L C do Cyberpunka. W jednym z wątków na forum internetowym four chan. four chan to raczej bym tutaj już brał to jako ciekawostkę, aniżeli jakiś fakt. Ale okazuje się, że akcja skasowanego dodatku do produkcji C D Projekt Red mogła rozgrywać się na Księżycu. Udostępniono informacje sugerują, że gracze mogliby otrzymać nową mapę o powierzchni około sześciu kilometrów kwadratowych, czyli około dwadzieścia pięć procent rozmiaru Night City. No to tak średnio bym powiedział. No mapy w Cyberpunku są spore, a, a tutaj to tylko jedna czwarta tej mapy. Mały ten księżyc, powiem tak. Ponadto do gry trafiłyby bazy kosmiczne, a także łazik, który zainteresowani mogliby wykorzystać do eksploracji Księżyca. Jak jednak wiemy, D L C z akcją rozgrywającą się na Księżycu nie trafił nigdy w ręce graczy. No wiadomo, no bo, bo nie, nie mamy tego. E, odkrycie data minerów może natomiast wskazywać na to, że deweloperzy mieli wie-, mieli wiele ciekawych koncepcji dotyczących rozbudowy uniwersum. To znaczy tak, Cyberpunk nie jest już, e, wspierany z tego co kojarzę i raczej będą wspierali Cyberpunka dwa, kolejny sequel. Także być może w sequelu będą, um, akcje na Księżycu. Kto wie, no zobaczymy, może polecimy gdzieś w kosmos. A teraz Life by You anulowane, czyli rywal Sims, no trafił do śmietnika. Szkoda, bo Simsy wydaje mi się, że nie mają żadnego rywala na tym polu. Jest, oni mają monopol po prostu i przydałaby się jakaś gra, która, e, no, która zatrzęśnie, zatrzęsie tym, e, ty, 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 tym małym sandboxem, w którym znajdują się Simsy. E, Matthias Lilja, dyrektor generalny Paradox Interactive, opublikował komunikat na oficjalnym forum, w którym poinformował, że Life by You zostało anulowane. Przedstawiciel szwedzkiej firmy podkreśla, że była to niezwykle trudna decyzja, no i postanowił wyjaśnić, dlaczego zrezygnowano z gry. Pewnie brak czasu albo brak funduszy. E, wydłużenie czasu było opcją, kiedy zrobiliśmy sobie przerwę. No dokładnie, czyli, e, Woleli po prostu skasować projekt niż użerać się nad nim przez kilka następnych lat. Dyrektor generalny Paradox podkreśla, że Life by You miało wiele mocnych stron, a także zespół, który ciężko pracował nad rozwojem wspomnianej produkcji. Ja się tylko zastanawiam, czy oni mieli płacone z góry, w sensie za miesiąc przepracowany, czy za produkt, bo jeżeli mieliby zapłacone tak jakby za dostarczenie Life by You, no to chyba są w dupie. E, no ale no zobaczymy. Zobaczymy, czy jakiś, jakaś drama z tego wyniknie. E, a my przechodzimy dalej, czyli jak przemycić trzysta pięćdziesiąt gier na Nintendo Switch ukrytych w biustonoszu. <laughs> I jak przeczytałem ten tytuł, to myślę sobie, jaka głupia baba, na cholerę to robi, skoro może sobie po prostu przewieźć. Ale później doczytałem, że to się wszystko zdarzyło w Chinach, a tam e, no, nie można generalnie nic wwozić. Wiem, bo byłem w Chinach i praktycznie wszystko, co elektroniczne, jest praktycznie zakazane. Ledwo udało mi się powerbanka wwieźć i telefon. Ale dobra. W trakcie inspekcji, wiadomo, Chinka, okazało się, że jakaś Chinka próbowała przemycić trzysta pięćdziesiąt gier na Nintendo Switch i wszystkie upakowała w biustonoszu. No, ciekawe jak wyglądał. Okazało się, że stara metoda okazała się tym razem zawodna, no bo no, trzysta pięćdziesiąt gier, ja wiem, że te gry są takie małe, nie? Takie jak powiedzmy pół pudełka od zapałek, no ale kurde. <laughs> Wszyscy funkc- wszyscy funkcjonariusze byli zgodni, że kobieta zachowuje się nienaturalnie i jest wyjątkowo poddenerwowana. Okej. trzysta pięćdziesiąt kartridży, wartość siedemdziesiąt tysięcy juanów, czyli dziesięć tysięcy złotych, czyli jakieś czterdzieści tysięcy złotych. Dosyć sporo, powiem tak. Pewnie grozi jej za to kara śmierci. W Chinach bym się nie zdziwił. Um, ale zobaczymy. Zabranie osobom wjeżdżającym do Chin uchylania się od bla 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 musiała zdeklarować. Zakładając, że gry nie zostaną uznane za zakazane, kobieta może zapłacić grzywnę w wysokości uuu, trzykrotnych ceł, czyli pewnie wyjdzie na tym mega, mega na minusie. Teraz Assassin's Creed Shadows bez kluczowej mechaniki w serii. Mam nadzieję, że nie będzie to jednak ukryte ostrze i brak tego ukrytego ostrza właściwie. No zobaczymy. Zapomnijcie o wtapianiu się w tłum N P C-ów. Okej, czyli wy, wy, artykuł wyjaśniony. <laughs> Ale zobaczmy chociaż dlaczego. Dlaczego w Assassin's Creed Shadows bez wtapiania się w tłum? W poprzedniej odsłonie Mirage zabrakło przepychu, w, z jakim kojarzone są trzy poprzednie gry. Bla, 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 no dobra.
Steven Totilo z redakcji Axios dostał niedawno potwierdzenie, że deweloperzy z Shadows nie chcą stosować tej mechaniki w, najstom-, w najnowszej części. Tylko dlaczego? Moglibyśmy się spodziewać już wcześniej, a przynajmniej w kwestii Yasuke, czarnoskórego samuraja, który z pewnością niezbyt dobrze wtopiłby się w tłum N P C-ów w feudalnej Japonii. No myślę, że wchodząc w tłum Japończyków, to bardziej by zwracał na siebie uwagę. On raczej mógłby się ukryć gdzieś, nie wiem, w kopalni. No ale ok-, okej, to tylko moje zdanie. Wiele osób myślało jednak, że druga postać, czyli Naoe, będzie mogła skorzystać z tej mechaniki. Pewnie Ubisoft pomyślał tak, skoro Yasuke nie może, no to druga osoba też nie powinna być jakby faworyzowana i też nie będzie się wtapiała w tłum, no bo trzeba by było zmienić pewnie mechanikę gry w jakiś sposób, no bo wiecie, jedną może, osobą można coś robić, a drugą nie. Także byłoby to niesprawiedliwe. To jest tylko moje zdanie, no ale zobaczymy, czy będzie jakieś oficjalne stanowisko. No i teraz Spider-Man trzy. Pojawiły się rzekome ujęcia wczesnej wersji Spider-Mana trzy. Bardzo jestem ciekawy, o co tutaj chodzi. Pod koniec ubiegłego roku doszło do wielkiego wycioku i wycieku Insomniac Games. Tam był wyciek, em, D L C do Spider-Mana dwa, wyciek, e, bardzo wielki wyciek zresztą, e, Wolverina. Teraz do mediów społecznościowych trafiły zrzuty ekranu prezentujące rzekomo wczesną wersję Spider-Mana trzy. Okej. Jak zauważył serwis Insider Gaming, w mediach społecznościowych pojawiły się grafiki prezentujące wczesną wersję Spider-Mana trzy. Opublikowano, opublikowane zrzuty ekranu mają być pozostałością po wielkim wycieku. No dobra, to jest, ym, na dwoje babka wróżyła, bo tak naprawdę może to być jakaś fanowska gra, podrasowane zdjęcie, no ale zobaczymy. E, jeśli chodzi o bohaterkę, kanonicznie pozostaje ona ugryz-, została ona ugryziona w te-, przez tego samego pająka, to jest, chodzi o Silk, czyli jest takim Spider-Manem, tylko słabszym. I, i tyle, ale za to zwinniejszym i szybszym. E, wyciek grafik z rzekomej wczesnej wersji Spider-Mana trzy przedstawia, nie przedstawia zbyt wielu szczegółów. E, no dobra, ale gdzie to możemy znaleźć? Tutaj. Nie, gdzie jest ten wyciek? Tutaj. Tak, dobra. E, first look at Spider-Man three. Apart from very early Spider-Man three build have been in Insomniac December leak. No dobra. E, kurczę, jak na bardzo wczesną wersję, to ten screen wygląda na bardzo dobrej jakości, bardzo wysokiej jakości. I tu mamy cały wielki świat, oczywiście mamy Nowy Jork. No wiadomo, yy, grafika czy tekstury no nie wyglądają jakoś imponująco, ale nie o to chodzi w, we wczesnej wersji gry, no nie? Chodzi o to, żeby sprawdzić, czy są błędy i tak dalej, i tak dalej. Em, także wygląda to nieźle, tylko że znowu to może być jakaś manipulacja portem na pecety, no nie? Także tutaj musimy uważać.
E, należy jednak podkreślić, że warto potraktować opublikowane zrzuty ekranu z przymrużeniem oka. O dokładnie to, co powiedziałem. Choć grudniowy wyciek przyniósł sporo informacji, nie wszystko z nim powiązane musi okazać się prawdziwe. I ja tak właśnie uważam, że to jest jakaś manipulacja. Przy okazji przypominamy, że osiemnastego czerwca posiadacze Spider-Man dwa, czyli już nie ja, bo sprzedałem swoją kopię jednemu z was, drodzy widzowie, mogą spodziewać się aktualizacji wprowadzającej nowe stroje. Osiem nowych kostiumów, z których połowa powstała we współpracy ze specjalnymi gośćmi. No, nie mogę się doczekać, aby je zobaczyć, bo myślę, że połowa będzie niezłym sztosem. Dajcie mi znać, co sądzicie o dzisiejszych newsach. Na razie.